To też fantastyczne, że to tak może być, no, że to wydaje mi się, że to mi się po prostu chyba najbardziej w tym wszystkim podoba.
Jędrek, zbierając się na dzisiejszą konferencję, postanowiłem, że pierwsze pytanie, jakie będę zadawał aktorom serialu Receptura, jest: jaka jest twoja ulubiona czekolada?
Z orzechami. <laughs>
Dlaczego?
Bo to podwójne doznanie smakowe.
Bardzo dobra odpowiedź, bardzo dobra, bo ja potem sklejkę taką z tego zrobię, to będzie bardzo dobra odpowiedź.
Ale to też jest kwestia konsystencji i pomieszania konsystencji dość miękkiej z konsystencją dość twardą, co daje pewne takie połączenie co chwila odnajdywania nowych skarbów.
Naprawdę wspaniale to powiedziałeś. I teraz, kiedy, oczywiście odnosząc się do serialu Receptura, kiedy u ciebie na warsztacie pojawił się pierwszy taki draft scenariusza tego, od razu pomyślałeś, że faktycznie to jest historia warta opowiedzenia?
Tak, ja myślę, że przede wszystkim jak przeczytałem pierwszy raz ten scenariusz, to ja byłem w dużym szoku kolejnych scen, które się zdarzały, dlatego że było po pierwsze, od razu można było zauważyć dwie strefy czasowe i to już było jakieś tam zdumiewające i takie niecodzienne, a z drugiej strony samo to pomieszanie tych konwencji, to, że czytasz po kolei sceny i wiesz, że kolejna scena, o, a to już jest jakby w innej konwencji niż przed chwilą i to było fajne, bo wydawało się też fajne po prostu do grania, dlatego że jedna scena jest bardziej w takim sznycie drobną nutką komedii, a niektóre jednak cały czas psychologia tam jest ciągnięta przez całość, więc wydaje mi się, że to było najfajniejsze. No a historia jest jakby warta opowiedzenia.
Ja pierwszy odcinek tego serialu obejrzałem od razu w niedzielę o 21:30, jako że staram się być na bieżąco z wszystkimi nowościami TVN-u i faktycznie trochę inaczej się teraz zaprezentowałeś niż w Żywiołach Saszy. No bardzo inaczej, że tak powiem.
No, Saszy to rzeczywiście zupełnie, że tak powiem, odmienna sytuacja niż zazwyczaj.
Tutaj taka...
Ale to też fantastyczne, że to tak może być, no, że to wydaje mi się, że to mi się po prostu chyba najbardziej w tym wszystkim podoba, żeby to jednak różnorodne było.
I teraz możemy powiedzieć, że jesteś takim romantycznym amantem w serialu Receptura, do którego wzdychają kobiety. I powiedz mi, co się po prostu fajniej grało, kiedy mamy na szali teraz te dwa seriale?
Jedno i drugie, gdybyśmy grali je cały czas, cały czas byłoby to samo, to wydaje mi się, że to jedno i drugie daje pewną rutynę, więc najważniejszy jest ten płodozmian. A jedno i drugie gra się fantastycznie i to, do czego ja mam większy sentyment, to jest tam gdzieś we mnie pochowane, ale tak naprawdę no jedno i drugie jest narzędziem, jest po prostu pracą aktorską i wydaje mi się, że no, to jest najfajniejsze, że to może się zmieniać, nie?
Na co ty lubiłeś zerkać, będąc młodzieńcem, jeśli chodzi o seriale zagraniczne i polskie?
Mój faworyt? Znaczy jak byłem młodszy, no wydaje mi się, No nie wiem, ja to pamiętam, że nie wiem, czym się chwalić, a czym się nie chwalić.
O, to już czuję, że to będzie fajne, co powiesz.
To będzie fajne, no bo to jest jakiś taki przekrój, no tam w zupełnie młodszym czasie, no to mam taki przekrój, że jakby umiem odpowiedzieć, że to się działo przez Harry'ego Pottera, przez nawet takie rzeczy jak High School Musical i tak dalej, przez rzeczy zupełnie w drugą stronę odjechane i wydaje mi się, że no w gimnazjum, w liceum też oglądałem filmy bardziej cięższe niż High School Musical i Harry Potter i bardziej w stronę, powiedzmy, kina awangardowego, ale wydaje mi się, że takiego swojego strzału faworyta to nie mogę sobie przypomnieć. Nie mogę sobie przypomnieć. Nie mam takiego, żebym mógł wymienić. Teraz bym miał. Teraz bym miał, ale to chyba też lepiej zachować dla siebie.
O, a co masz na myśli?
No, tych seriali jest parę. Tych seriali jest parę. Ale nie wiem, czy...
No na pewno teraz wielką furorę robi Chyłka.
Być może tak, być może tak.
<laughs> I na sam koniec zawsze ja lubię takie jedno pytanie lifestyle'owe zadać, ale teraz właśnie w recepturze można było absolutnie zobaczyć na ekranie, jak też jesteś bardzo przystojnym mężczyzną i zastanawiam się, czy ty cieszysz się dużym powodzeniem wśród kobiet?
Oj, myślę, że to jest... To nie jest taka odpowiedź oczywista i to po prostu polega na tym, że no chyba jak każdy ma swój typ, to chyba też każdy typ ma swój typ. No i tak to z tymi typami, no.